Dzień dobry, cześć, witajcie. Szklarska Poręba jest przepiękną miejscowością pełną wielu szlaków turystycznych, wspaniałych górskich punktów widokowych, a także fantastycznych atrakcji turystycznych. I właśnie w te miejsca chcielibyśmy Was zabrać w naszej nowej serii filmów. Zapraszamy do wspólnego zwiedzania. Czy wiecie, która firma jest największym światowym producentem opon samochodowych? Podpowiem, nazwa tej firmy w języku duńskim oznacza baw się dobrze, a produkty tej firmy już od kilkunastu lat bawią zarówno małych, jak i dorosłych. Mowa tu o klockach Lego. Ktoś wyliczył, że trzy klocki Lego o wymiarach 2x4 można ułożyć na 1060 sposobów. Czy to prawda? Specjalnie dla Was postaramy się to sprawdzić. W tym celu udamy się do Szklarskiej Poręby, do centrum, na ulicę Jedności Narodowej 5. Jedziemy w drogę! Jesteśmy na miejscu. Ja się już nie mogę doczekać, dlatego czym prędzej chodźmy do środka.
Piotrek, a co to jest?
Znowu więcej Gwiezdnych Wojen. Gwiazda Śmierci, Sokół Milenium.
A no tak.
Strasznie duże. Zobacz, co tam dalej mamy. A widziałeś podwodny świat?
Jeszcze nie.
Zobacz.
Wow.
Chyba skarbu szukają jakiegoś.
Zobacz, tam są ryby nawet.
A, widzę. Jakiś dworzec przeładunkowy. A zobacz z tyłu, co się dzieje za naszymi plecami.
O ja, ten statek płynie.
Jak ktoś się przyjrzy, zobaczy jakieś takie detale, jak na przykład ten Spider-Man tutaj na żurawiu.
O, nie zauważyłam go.
Pewnie kogoś chce uratować, tylko nie widzę kogo. Kiedyś dam. Zobaczcie, jaka bestia tu się chowa w lesie.
Smok?
Straszny kocur. Straszny kocur. Muszę przyłożyć dwie dłonie do szyby przed oczami kobry.
O!
O!
<laughs>
<laughs> Wesołe miasteczko. Prawie tyle atrakcji, ile u nas w Blue Mountain.
A to są chyba takie zestawy sprzed kilkunastu lat, bo z tego co pamiętam, to ja jeden z nich chyba nawet pod choinkę w prezencie dostałem.
Nie dostałeś rózgi?
Rózga też była, ale było Lego, <laughs> więc chyba sobie zasłużyłem. Powoli kończymy zwiedzanie. Cała wystawa jest na około 300 metrach kwadratowych. Powiem szczerze, ta powierzchnia jest świetnie wykorzystana, bo można tu znaleźć naprawdę dużo fajnych zestawów. Aż się nie chce wychodzić, no ale trzeba powoli wracać. Kupujemy sobie pamiątki jeszcze jakieś?
No, obowiązkowo.
Ja bym chyba jakiś Lego Technic zabrał do domu.
A Lego Mario?
O!
Super Mario? Widziałeś te klocki?
No, też można. Nie wiem co wybrać, tyle tego.
Może kupimy wszystko?
Całą wystawę zabierzmy do domu. I jak ci się podobało? Fajna wystawa, co?
Super.
Coś dla dzieci, coś dla dorosłych, każdy znalazł coś, co go interesuje. Trochę historii, troszkę jakichś takich ciekawostek.
A co ci się najbardziej podobało?
Gwiezdne Wojny.
A mi Lego Duplo.
A mi Lego Duplo.
<laughs>
A co Wam się podoba? Mamy nadzieję, że wystawa też przypadnie Wam do gustu i zapraszamy na zwiedzanie kolejnych ciekawych miejsc razem z nami. Zapraszamy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.